Następnie szef M S W I A dodał, że decyzja ta została podjęta na czas nieokreślony i granica zostanie otwarta w momencie, kiedy minie zagrożenie ze strony Rosji.
Szanowni Państwo, tak jak mówiliśmy, dziś o dwudziestej czwartej zamknęliśmy ruch na granicy polsko-białoruskiej. Jest to związane z rozpoczynającymi się, ale tak naprawdę trwającymi manewrami Zapad. Manewrami, które wymierzone są wprost w Polskę, w Unię Europejską. Manewrami, podczas których ćwiczone są agresywne wobec naszego kraju warianty wojenne.
Następnie szef M S W I A dodał, że decyzja ta została podjęta na czas nieokreślony i granica zostanie otwarta w momencie, kiedy minie zagrożenie ze strony Rosji.
Ten ruch zostanie wznowiony, ale tylko wtedy, gdy będziemy pewni, że bezpieczeństwo Polaków jest zagwarantowane, że nie grozi nam, nie grożą nam żadne prowokacje, nie grożą nam żadne agresywne zachowania. Oczywiście, że ze względu na kwestie gospodarcze zrobimy wszystko, aby było to, ten okres zamknięcia był jak najkrótszy. Ale decyzja, którą podpisałem, decyzja o zamknięciu e, przejść granicznych, to jest decyzja e, bez podania okresu, decyzja do odwołania. Robimy to ze względu na bezpieczeństwo naszych obywateli. To Rosja w ostatnich dniach zachowuje się w, wobec Polski w sposób agresywny, a od wielu lat zachowuje się w sposób agresywny wobec całego cywilizowanego świata. Dbając o bezpieczeństwo naszych obywateli, jesteśmy zmuszeni do takiej decyzji.